Poliuretan Purform Sikaflex. Zarówno w branży motoryzacyjnej, jak i w budownictwie, gdy chodzi o wymagające zastosowania klejące i uszczelniające. Poliuretan jest od dziesięcioleci wiodącą technologią. Istnieje wiele powodów takiego stanu. Poliuretan, w skrócie PU, to jeden z najbardziej wszechstronnych materiałów. Dzięki temu znajduje on zastosowanie w wielu dziedzinach, a dzięki swoim właściwościom stał się niezbędny, zwłaszcza jako materiał łączący i uszczelniający. Poliuretan robi wrażenie w całym spektrum swoich zastosowań. Materiał może mieć wysoką wytrzymałość i twardość, ale może być również elastyczny i miękki. Jest również odporny na pełzanie, ma bardzo wysoką odporność na propagację rozdarć, jest odporny na warunki atmosferyczne. Ponadto stosunek wydajności do kosztów jest w jego przypadku bezkonkurencyjny. Ale co sprawia, że poliuretan jest tak skuteczny? Wynika to z jego mikrostruktury. Miękkie segmenty gwarantują wysoką elastyczność nawet w niskich temperaturach, natomiast segmenty twarde zapewniają niezbędną wytrzymałość i spoistość. Przeciwieństwa, które doskonale uzupełniają się i w zależności od proporcji i wielkości zamieniają poliuretan w magiczną broń. Już te cechy sprawiają, że korzystanie z poliuretanu jest korzystne, ale Sika jeszcze bardziej ulepsza ten materiał. Purform to następna generacja marki Sikaflex. Co sprawia, że jest to produkt wyjątkowy? Materiał składa się z czystych, wyselekcjonowanych polimerów i ma bardzo niską zawartość monomerów. Sikaflex Purform spełnia tym samym najwyższe standardy w zakresie bezpieczeństwa pracy, zapewniając najniższy poziom narażenia na działanie substancji chemicznych. Ważny krok w stronę zdrowszych i bardziej wydajnych produktów. Wszystko to dzięki innowacyjnemu rozwojowi produktów. Sikaflex Purform to materiały klejące i uszczelniające o doskonałych właściwościach, których wymagają produkty jutra. Niezawodność przy ekspozycji na wiatr i zróżnicowane warunki pogodowe, powierzchnie bez klejących lub brudzących śladów, szybki proces utwardzania bez pęcherzyków i znacznie więcej. Te cechy sprawiają, że materiał jest mocny, trwały i lepszy od innych. To właśnie będzie miało znaczenie w przyszłości. Czystość, trwałość i niezawodność. Dzięki zaletom zawartym w Sikaflex Purform, Sika pomaga swoim klientom w produkcji wysokojakościowych produktów, takich jak lżejsze i bardziej stabilne pojazdy lub bardziej nieprzepuszczalne elementy konstrukcyjne. Perspektywy są naprawdę wielkie. Realizuj imponujące i wyjątkowe projekty za pomocą Sikaflex Purform. Więcej informacji znajdziesz na naszej stronie internetowej Purform. Gotowe dzisiaj, zaprojektowane dla przyszłości.